Film bierze się z reportażu, z reportażu Mokradełko. Czy wy w reportażowy sposób też przygotowywałyście się do tego scenariusza? Czy wy czytałyście statystyki, badania, wypowiedzi? Czy było też trochę tej pracy dziennikarskiej, o której Kamila tutaj trochę przed chwilą mówiła?
Ja już właściwie można powiedzieć, że byłam, wiesz, przygotowana troszeczkę wcześniej, bo ten temat mnie bardzo interesował. Myślę, że kiedy się głęboko podchodzi do aktorstwa, to jest to naturalne w ogóle, czyli zaglądane, zaglądanie w ciemną sferę ludzkiej psychiki to jest zupełnie naturalna rzecz. I troszeczkę już dokumentów obejrzałam na ten temat, na temat molestowania, na temat, na temat ofiar, przetrwańców, wspomnień odzyskanych. I później jeszcze się wymieniałyśmy tymi filmami z Kamilą. Zainteresowałam się też Gaborem Mate, który jest w sumie gwiazdą już w tej chwili Instagrama i dobrze, bo ten temat, który on wprowadza, sposób, w jaki on opowiada o traumie, jest niezwykły po prostu.